Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogrywamy z Simami. No i trochę nam się tu pozmieniało, to znaczy Param się ogólnie zmienił, e, tak trochę przygolił tu i ówdzie. <laughs> E, nasz Akalas też się troszeczkę zmienił, jako że wpłynęła na nich ta przyszłość. Zresztą Param zawsze jakoś tak lubi się przebierać w tutejsze ciuszki. Nam-, namówił Akalasa do tego, więc, um, więc y, i on się przebrał. Okej. Okay. Ciągle zapominam, że Akalas nie musi tak naprawdę jeść w ogóle i niepotrzebnie go... Boże, co to tak gra głośno? Niepotrzebnie go faszeruję. O, znowu ktoś dostał meteorytem. Leżą tu jakieś szczątki meteorytów. Mm. Dzisiaj wybierzemy się jeszcze raz do tego parku dziedzictwa, żeby spełnić Akalasowi to pragnienie, które ma. Nie wiem, co tu gra, ale mnie to drażni. Jest strasznie głośne.
Fredije Mubu.
O, zjadłeś już? Okej, to jedziemy. E, także... E, aha, nie ten... W dzisiejszym odcinku e, niestety nie będę posyłać żadnych prezentów, e, ponieważ nagrywam go praktycznie po poprzednim, <laughs> więc nie mogę już wysłać więcej prezentów na jeden dzień, a mm, no po prostu muszę tak zrobić ze względu na to, że potem mogę nie zdążyć nagrać, więc raz, raz za razem. <laughs> No, gdzie Akalas? Akalas, Akalas. Potem pójdziemy ci kupić grewideskę. Na pewno się cieszysz. Aha, aha. No chodźże tu. Spełnimy ci pragnienie i będziesz mógł... E, co ty tam chciałeś? Już chcesz wracać do teraźniejszości, no. E, wybitny wykonawca.
Chief Johnny Safasim. Amsa.
O, czytaj inskrypcję.
Zoo.
Zostaw tę lalkę. A ten poszedł latać. Inni bali się nowych instrumentów, ale Kara Creech szybko opanowała laserowy rytmotron i stworzyła nowy gatunek muzyki. Chciałabym, żeby tu się pojawiła kiedyś um, Nima. Może kiedyś się uda. Okej. Hmm, chcesz grać na laserowym rytmotronie? Nie. Okej. Tatuś, przestań latać. Aha, e, chciałam, żebyśmy jeszcze sobie zwiedzili tutaj mm, ratusz. O, Dusty przyszła, dobra, pójdziemy z Dusty. Naprawdę musisz przejechać ten kawałek taksówką. Yy, yy, aha, może włączył sobie tapcast. Czy coś. Wow. Co ty tu masz? Nie chcę ogrodnika. Tak, nie ma to jak zabierać dzieci do, na oglądanie ratusza, no nie? Jak ci się podobało? Nawet nie masz nastrójnika za to. Hello! To takie smutne. Dobra, idziemy ci kupić y, grawideskę. Mm, to było tu. A, weźmy Dusty ze sobą. To tam porywamy dzieci. <laughs> To nic, że Dusty nie kupimy żadnego prezentu. Na pewno się nie obrazi. O, będziemy kolejką jechać. A nie, już myślałam. Boże. Nie wiem, czemu tak pomyślałam, ale okej. Mm. Dobra. Czy my tu w ogóle mamy grawideskę tak swoją drogą? Ty się możesz pobawić ze swoją koleżanką.
Gulavazu. Kulafishu.
Baw się w berka.
Uzaba.
I przestań używać ty tego latającego czegoś. Się bagujesz z tym. Plecak rakietowy. Przestań używać. Poproś no, nowy obiekt.
Uuu, teleskop! Nie oglądaj. Tak, teraz połowę czasu spędzimy w sklepie. <laughs> Oni się bawią. Szachy.
<laughs> Flurney.
Szkoda, że nie można wybrać z listy, jaki się chce obiekt. To jest gitara. No, może tu gdzieś jest grawideska, ale... O, tu jest plecak rakietowy, to może tu będzie.
Wibnor.
O, jest, jest. Kup. Nie oglądaj, kup. Potem mu zmienimy kolor, bo na razie ciężko. Daj prezent Akalasowi. Gdzie jesteście? O Jezu, już się ciemno zrobiło? Kiedy to? Proszę cię, synu kochany. Ojej. Masz od tatusia. O, dziękuję, tatusiu. Przytul tatusia. Mm. Aha, bo tatuś się przemienia. Przytul tatusia. Podziękuj. Grzecznie.
Oh, Wavo.
O. Dobrze. I ty możesz sobie używać tego zamiast chodzenia. A my wybierzemy się... O! Do kina. Idealne miejsce. Ojej, czekajcie. To jest dużo, duży wybór. Weź udział w holoprzygodzie, zwiedzaj teatr, um, pójdź na film. Nie, no to holoprzygoda, no przecież filmy to mamy normalnie. Pan M, tajemniczy człowiek, pod niepełnym księżycem. Kiosk pełen koszmarów. No to raczej do dziecka nie pasuje. Smocze derby. Oparzenie słoneczne, prawdziwa historia. Zapasy z dinozaurami. Hmm. Dobra, weźmiemy smocze derby. To brzmi tak trochę bajkowo, to... <laughs> Co to? Nie. Jeszcze na pustkowie byśmy musieli zajrzeć. O, szkoda, że nie ma zdjęcia.
Ojej. Dlaczego zemdlał? Ej, nie! Obudź się, idź na film. Byłaś. A, holo przygodę, smocze derby, Akalas. Czemuś zemdlał, chłopie. Idź tatusiem na film. Jestem ciekawa, jak im się spodoba. <laughs> Hmm. Ja już myślałam, że Akalas jakoś szybciej ogląda. Ale dobra. Nowy przyjaciel. O! Zaprzyjaźnił się z tą Dusty. Ale fajnie. Bić się z tą osobą na poduszki. Sorry. Lej na urej. O, dobra, wyszli. I co, podobał wam się ten film, czy nie? Aha. Nic nie opowiecie, nic nie opowiecie, ja nie wiem. Mm. No właśnie, mógłbyśmy mu zrobić zdjęcie gdzieś, ale to byśmy musieli zrobić, jak jest widno. Więc może na razie wrócimy do domu. Zjemy coś, pójdziemy spać, a następnego dnia gdzieś jeszcze zrobimy sobie zdjęcie. Okej. Kalas się zbagował. A nie, myślałam. On po prostu zmieniał strój. A, tu jest nasz dom. Yy. Wszędzie muzyka, Boże drogi. Dobra, weź sobie talerz. Yy. Ty jak zwykle nie jesteś głodny, ale idziesz spać, okej. To idź sobie spać. Yy, ty jak zjesz, to też pójdziesz sobie spać. Dobrze, to myślę, że nagramy sobie jeszcze jeden odcinek. Yy, bo chciałabym, żeby było widno, żeby oni mogli sobie yy, porobić zdjęcia i jakieś tam tego typu rzeczy. I może jeszcze zajrzymy na te pustkowie. Aha, tu już mi ktoś oczywiście zajął. Jasne. Hmm. Idź tu sobie spać. A ty chodź sobie tu spać. W ogóle wybierz właściciela. Param.
Yy, wybierz właściciela Akalas. Dobra. Okej, no. <laughs> Param, idź spać. Yy, dobra, to yy, widzimy się następnego dnia rano. Okej, jestem z wami z powrotem. Um, już nastał ranek. Taki lekko mroźny ranek. Znowu mieliśmy jakieś e, trzęsienie ziemi ze skałami kosmicznymi. Masakra po prostu, co tu się dzieje w tym świecie. Ja czasami już tak miałam, że jak grałam sobie tutaj, to um, nagle cały czas po prostu był deszcz mete- meteorytów. Nie wiem czemu. Jakoś tak dziwnie to jest skonstruowane. E, dobrze, jak skorzystamy z wszystkiego, co trzeba. Aha, chciałam jedną rzecz sprawdzić. Czy ja mogę Akalasem przyjąć zlecenie od podróżnika czasu? Chyba nie, aczkolwiek szkoda, no ale mówi się trudno.
Sleep.
Wyłącz tą muzykę, masakra. Poszedł sobie pograć.
Dag dag.
Chabo.
Hmm, Nie.
Lumbe. Quas.
Niestety nie ma tu nic takiego
Yabiba Soretta. Zalub.
enigmatycznego. <laughs> e, dobra, właśnie chciałam zdjęcie zrobić. Gdzie by było najlepsze zdjęcie? W ogóle mgła się zrobiła. Um, o, może przy obserwatorium. Przy okazji sobie odwiedzimy. A wiecie co? Nie, zrobimy tak. E, idź tu z Akalasem. Mam nadzieję, że oni nie na tej grawidesce pójdą, no ale coś mi się wydaje, że może tak być.
Abasam Bifa.
Za to Paramem przyjęłam zlecenie od y, podróżnika czasu, żeby gra na grawidesce pojeździć. A chyba będą jechać tą grawideską. <laughs> No ten jest na przedzie. Wyprzedza tatusia, wyprzedza. Dobra. Kochany synu, weź sobie stań. No dobra, usiądź sobie na tej ławeczce. Ty sobie stań tu. Tutaj. Nie chciałam, żebyś się przemieniał z powrotem, no ale niech ci będzie. I yy, gdzie masz swój ten wypaśny aparat? Zrób zdjęcie.
No masz.
Non
Dobra, będziesz miał zdjęcie z lalką. Nie, nie chcę zdjęcia lal- z lalką, kurde. To jest tak, jak ma się włączoną wolną wolę. Po prostu usiądź. Ja może ją na chwilę wyłączę. Gra, gra, gra. No, możesz. Dziękuję.
Uzolu.
Okej. To jest aparat. O, może ustawienie, rozmiar. Duży portret, o. Chcemy i... O, kolorowe może, mogą być. Aha, i zrób zdjęcie. Uuu. Będziesz miał na tle fontanny. Jej! Czekaj, obejrzymy. Czy wyszło? Wyszło. Dobra, to teraz zrobimy ustawienie, rozmiar, mały portret. Żeby mu takie bliższe zdjęcie zrobić. O, sobie siedzi na ławeczce. <laughs> Zobaczymy, czy wyszło, ale chyba wyszło. Jej! Dobra. Tak. Nowy rodzaj zdjęcia, kanapa. Um, Okej, to chodźmy zwiedzić może laboratorium. Nie. E, czekajcie, bo to było jakieś obserwatorium gdzieś jeszcze chyba. O, tu. Gwiezdne Obserwatorium Merkury. Tak. Trening kosmiczny. Zwiedź gwiezdne, y, Gwiezdne Obserwatorium. O. Z Akalasem. Pokażemy mu gwiazdy. On ostatnio śnił o byciu astronautą, to kto wie, jakie są jego marzenia. Kto wie, kto wie. Co to? Wędkarz. Mm, nie wiem za bardzo ci gdzie tego dać. Nie, fotograf na pewno nie. O, szybko wam to zwiedzanie mm, idzie. O, potem sobie zjesz tą, ten batonik. No i jak? Kalas, spodobało ci się? Pójdź na pokaz w planetarium. A pójdź. O, nie smakował mu. Yy, a ty pójdziesz sobie... Eee, ja nie wiedziałam, że to tak... Dobra. <laughs> Jakoś wcześniej tego nie było widać, po prostu.
Dobra, czekajcie, muszę to ogarnąć. Okej, i teraz. No, idziecie razem? No nie, on tam nie chce iść. Dobra. A możesz szukać tej aktywności gwiezdnej? O, możesz. Świetnie. Zobaczymy. Już mamy dwóch paparazzi. Boże drogi. Co tu się dzieje w tym świecie? Szkoda, że nie dostaje żadnych nastrójników. Czy mu się podobało, czy nie. O, teraz dostał. Szał niebieskich ciał. Ależ ten pokaz planetarium był fantastyczny. A Kalas na nowo zachwycił się wspaniałością wszechświata. Mm. A pójdź na trening kosmiczny. Jestem ciekawa, co to nam da. Aha, ty nie znalazłeś żadnej aktywności gwiezdnej. No to spróbuj jeszcze raz. Ło! On jest sła-, Aha, bo on jest sławny. Jakoś wcześniej nie chcieli mi dać zniżek, no. Tak cały dzień w obserwatorium. A, miałam jeszcze odwiedzić naszych potomków, to jak zdążą stąd wyjść, <laughs> to jeszcze kogoś tam spróbujemy odwiedzić. O, Param już wyszedł, to poczekaj. Aha, on tak jakby nie skończył. No dobra, to idziemy poodwiedzać jeszcze naszych potomków. Gdzieś tu siedzieli. Jest tylko jedna. Tu nie ma nikogo. Dobra, spróbujmy. Tak, obydwoje na grawideski. O! Poziom drugi. U małego Akalasa. O! Dofrunęliśmy. Tekstury powoli też.
Oh.
Dobra, dobra. Puszczajcie mnie do domu. O! Ktoś, ktoś tam idzie, ktoś tam idzie. Ty chodź tu.
Weeb. Neeb.
Wow. Co? Okej! To wygląda jak brat bliźniak w ogóle tego. Parama, widzicie? Dwight Sean Gabriel. W ogóle w jakim stroju. Czekajcie, muszę się mu przyjrzeć. Normalnie brat bliźniak. E, poproś o pozowanie. Chcę ci zrobić zdjęcie. Mm. Kalas, wejdź tu do środka. Rozgość się. O, wybierz się na przejażdżkę. Hmm. O, masz dzieci. Okej.
Oh,
No. Dobra, spróbuję ci jakoś tu zrobić zdjęcie. Chodź tu, Param. Tak, tylko się zabrał do żarcia. Mm. Wow. <laughs> Czekajcie. Może poczekam aż chwilę, aż zje. Rr. No nie, stój, stój, stój. Gdzie idziesz? Oh my god, jakie mu zdjęcie zrobiłam. <gasps> Oh my god, się wystraszyłam. Czekajcie, jeszcze jedno. Eee. A. Tak, piękna rączka. Liść w głowie. No jeszcze raz. O, <laughs> świetne. Dobra, weź coś sobie z lodówki. Zamrożony mózg może być. A ja sobie obejrzę zdjęcia. <laughs> Jakie zdjęcie. Normalnie istnieje poetyckie. A. A ty nie... A, bo ty nie jesz, zapomniałam. A ten nie chce do ciebie mm, dołączyć.
Ooh.
Mm. O, a ty mogłeś się bawić tu. O, rządź królewskim dworem.
Uh, Hey. Oh! Hamosa?
No, zaraz będziemy powoli kończyć odcineczek. O, ruszam na przejażdżkę. Wrum, wrum.
Oh! Ayog! Oh, Anawi!
O, na tym się nie da. Yy, macie tu więcej krzeseł? Zobaczymy, czy na tym się będzie dało. Taki różowy pokój.
Rocky Pensike!
O.
Tapusha! Tukalu! Dawabasin! Ugh! Tobala! Nawapa Yayu!
<laughs>
Yabuzalari!
Akalas, wieczny władca.
Naturalem! Kaparu! Neglorum Kapro!
Późno już Akalas w ogóle.
<laughs> Upala!
Powinniśmy wracać do domu.
Tamwabasi!
O, jeszcze Iris jakaś przyszła.
Ugh!
Czemu nie mogę jej przywitać?
Dulwa!
Pochwal futro. Rozumiem, że też jest wilkołakiem. <laughs> W ogóle jaka owłosiona.
Tuvaji.
Jongi.
Przebierz się w coś normalnego. Um. O, jeszcze ktoś przyszedł. A, Dwight, ale to on już chyba był wcześniej. Dobra, wracamy do domu. Jest już bardzo, bardzo późno. Parom jest totalnie wykończony. Okej. I już będziemy powoli kończyć. O, jakie ładne widoki. O, będziemy jechać kolejką. Ciekawe, czy Akalasowi się podoba. Przejażdżka kolejką. O! Wypełniłam zadanie na poziom ósmy już. Spać w kapsule sypialnej. Yy, aha, ty nie jesteś wilkołakiem, to dobrze. Yy, dobra, trzeba wam teraz znaleźć to miejsce, gdzie żeście spali. Było chyba tu. Yy, Dobra, śpi. I też śpi. No, także będziemy kończyć na dziś. Um, Akalas i, i, i Param tutaj spędzają miło sobie czas. No i kto mi zajął łóżko? Spadać. To jest moje łóżko. Ja nie mogę. Przecież jest wybrane jako moje. Pacany. Niedobre. <laughs> Dobra, w każdym razie kończymy. O, mam przejażdżkę kolejką. O, dobra. <laughs> To kończymy. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Um, Akalas się tutaj powoli aklimatyzuje i w ogóle um, myślę, że podoba mu się przyszłość. Jest tak schludnie i ładnie. A Param to wiadomo, urodzony po prostu y, niemalże w przyszłości. I znowu deszcz meteorytów. Dobra, wyłączymy to. <laughs> Okej, okay. To by było na tyle. Dzięki jeszcze raz i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pogrywamy z Simami. Cześć!